Wiecie, co jest najgorsze? Że my w ogóle dyskutujemy o tym, że Karol Nawrocki może zostać prezydentem. Nie rozmawiamy już o programach, nie spieramy się o wizję Polski, bo wszystko, co naprawdę ważne, zeszło na dalszy plan. Dlaczego? Bo kandydat PiS, człowiek, który ubiega się o najwyższy urząd w państwie, każdego dnia dostarcza nowych powodów do niepokoju. W głównej debacie telewizyjnej, na oczach milionów Polek i Polaków, pokazuje, że rządzi nim nałóg. Wszystko wskazuje na uzależnienie od dziwnych substancji. I to ma być głowa naszego państwa? To nie wszystko. Są ludzie, którzy znali go z czasów pracy w Grand Hotelu i mówią wprost. Sutenerstwo, układy z gangsterami, powiązania z neonazistami. To nie jest teoria spiskowa. To relacje świadków, ludzi, którzy widzieli i wiedzą. Więc powiedzcie mi, to jest ktoś, komu mamy oddać Polskę? Bo te wybory to nie jest Trzaskowski kontra Nawrocki. To jest wybór między Polską, która się rozwija, a Polską, która się zwija. Człowiekiem, którego szanujemy, a człowiekiem, za którego się wstydzimy. Kimś, kto stoi po stronie kobiet, a kimś, kto otwarcie drwi z ich praw. Kimś uczciwym, a kimś, kto ma kumpli w półświatku. Tak naprawdę tu nie chodzi o partię. To już nie jest różnica poglądów. To jest pytanie o granice, o to, kim jesteśmy, jakiej Polski chcemy. Tu chodzi o nas, o naszą przyszłość, naszą godność. Bo pierwszego czerwca to nie jest zwykła niedziela. To jest test dla nas wszystkich. Idźcie na wybory. Zagłosujcie na Trzaskowskiego. Dla siebie, dla bliskich, dla Polski.